Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was dnia trzynastego. Tak musiałam sprawdzić, ponieważ nagrywam ten filmik wcześniej, ponieważ w czwartek nie będę miała czasu po pracy w ogóle, w piątek nie będę miała czasu po pracy w ogóle, więc najszybszym dniem, kiedy przyjdę, to będzie sobota. I wtedy nagram sobotni filmik, bo nie wiem, czy uda mi się nagrać dzisiaj też na sobotę, wątpię, bo i tak nie mam nagranej kawy, bo kawę nagrywam codziennie. Dobrze, więc dzisiaj trzynastego grudnia. Zaczynamy następne okienko w kalendarzu zdrapkowym. trzynaście, <laughs> ale śmiesznie. O. No jest trzynastego grudnia, no to jest trzynastego grudnia, nie? Super. Dobra. Tak. I tak, trzynaście. Wszystko się zgadza. Okej. Dalej. Kalendarz od Mimi i Cholinka. Tu już skończyliśmy. I zaczynamy ostatnie dwanaście dni budżetowania. Ok, to rzucamy. Trzy. Tak. Jeden, dwa, trzy. Spośród posiadanych wyzwań typu rzuć kostką i oszczędzaj, wybierz ulubione i zagraj w nie. Ostatnio miałam z tym problem. Znaczy problem, może nie problem, bo ja kocham motylki i w motylki zagramy. Tak zrobimy, bo to jest moja ulubiona gra. Nie wiem dlaczego, <laughs> szczerze mówiąc. Ale tak jest. Dobra. Kostki. I zobaczymy, co tu dzisiaj będzie. pięć, cztery, trzy, trzy, cztery, cztery. To jest razem dziesięć, piętnaście, dziewiętnaście złotych. Bardzo fajnie. pięć, cztery, trzy, trzy, dwa, dwa.
No dobrze. Tutaj widzę złotówkę, wyjmuję. Wkładam dwadzieścia. Dzisiaj trzynasty, dwunasty plus dziewiętnaście, czterdzieści pięć. Tak, jeszcze grę. Też wypadałoby włożyć. Dobrze. To lecimy dalej. Czyli tak, ten kalendarz jest już. Później ten kalendarz, odliczanie. Dzisiaj skreślam dwanaście, czyli zostało jedenaście dni do świąt. dwanaście wrzucam. trzynasty, dwunasty dodać dwanaście, to jest <laughs> dwieście trzydzieści cztery. Ok. Trochę pomacham. Dobrze, i teraz jest pytanie, czy ja mam tu włożyć? Nie. Tu. Do tych. Może tu? Dwa. No tak właśnie myślałam, że będzie dwa. Ok. I tu? Może z tej strony? Ha, też dwa, super. Ok. I dwa. Wkładam.
Dobrze, kochani, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Uciekam, strasznie jest mi zimno w stopy. Muszę nałożyć dodatkowe skarpetki, a najlepiej to w ogóle yy, do kocyka wskoczyć i już wieczorny seans Waszych vlogmasków. Czas start. <laughs> Oglądam codziennie, wieczorem sprawia mi to ogromną radość. Gdyby trochę energii było więcej, słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest przez tą pogodę, że cały czas jest ciemno, cały czas jest pochrumno, po, pochrumno, yy, pochmurnie i po prostu naprawdę wracam z pracy i jestem taka pff, dętka, zupełnie dętka. No dobra. Yy, Okej, pozdrawiam serdecznie, ściskam i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!